Hej, to znowu ja, Monia, witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Nadeszły chłodniejsze dni, więc czas ubrać nasze paznokcie w sweterki. Także dzisiaj mam dla Was kilka propozycji na sweterki, te łatwiejsze i te trudniejsze. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodoba. Nie gadam już nic więcej, zapraszam Was do oglądania. No dobra, zaczynamy. Dziś mam dla Was aż pięć propozycji, także bierzmy się do malowania. Pierwszego tipsa pokrywam dwoma warstwami koloru Deserta. Każdą warstwę utwardzam trzydzieści sekund, a następnie pokrywam topem No Wipe. Top No Wipe utwardzam przez sześćdziesiąt sekund. Bierzemy sobie cienki pędzelek, ja używam tutaj magicznej siódemki. Nabieramy większą ilość hybrydy na pędzelek. Pamiętajcie, żeby między każdymi kreskami robić odrobinę marginesu, dlatego że hybryda, zanim dojdziecie do samego końca zdobienia, rozpłynie Wam się, więc wtedy Wasze linie będą się po prostu ze sobą zlewać. Także pamiętajcie o tym. Następnie biorę przeźroczysty akryl i posypuję moje zdobienie. Zobaczcie, że robię to kilka razy, a to dlatego, że ta hybryda po prostu musi się napić tego akrylu. Także sypię, obczepuję, sypię, obczepuję do momentu, aż nie będę widzieć żadnych błyszczących elementów i całe zdobienie będzie w pełni matowe. Ostatni rządek jest już gotowy, utwardzam przez trzydzieści sekund i tak prezentuje się pierwszy sweterek. Okej, bierzemy się za drugi sweterek, chociaż nie do końca będzie to taki sweterek. Zobaczycie sami dlaczego. Pokrywam mojego tipsa jasno-beżową hybrydą, utwardzam przez trzydzieści sekund, maluję drugą warstwę i w drugą jeszcze mokrą warstwę będę aplikować złotą gwiazdkę. Gwiazdka umiejscowiona, także utwardzam ją przez trzydzieści sekund, następnie kładę top no wipe i utwardzam przez sześćdziesiąt sekund. Biorę białą hybrydę i obrysowywuję moją gwiazdkę. Jeżeli będziecie mieć problem z tym, że biała hybryda Wam się rozpływa, użyjcie białego multiartu. Jest troszeczkę gęstszy, ale bardziej stoi w miejscu, także może będzie Wam łatwiej nim właśnie malować.
Jak widzicie, obrys zrobiłam nieco grubszy, posypuję go tak samo jak przy poprzednim razie przeźroczystym akrylem, utwardzam trzydzieści sekund i obczepuję nadmiar akrylu. I zabieram się za kolejną warstwę. W odstępie mniej więcej milimetra robię kolejne pasy oplatające moją złotą gwiazdkę. I znowu posypuję przeźroczystym akrylem, utwardzam, obczepuję i biorę się za kolejny element. Gotowe zdobienie utwardziłam, obczepałam z nadmiaru akrylu i tak prezentuje się drugi, no możemy powiedzieć, że sweterek. <laughs> Ok, czas na trzeci sweterek, tym razem tipsa pokrywam dwoma warstwami białego koloru, utwardzam każdą warstwę trzydzieści sekund, kładę top no wipe, utwardzam sześćdziesiąt sekund i zaczynamy działać dalej. Następnie bierzemy kolor, który nazywam roboczo kolorem Timberlandów i zamalowywujemy mniej więcej jedną trzecią na dole naszego tipsa. Następnie maluję poziome paski, mniej więcej tej samej grubości będą białe, jak i te koloru Timberlandów. Utwardzam moje zdobienie i pokrywam topem no wipe. Musicie mi wybaczyć, tutaj umknął mi pierwszy rządek, także wytłumaczę Wam na kolejnych etapach. Jak widzicie, białą hybrydą tworzę coś na wzór takiej jakby choineczki, czyli skośne kreseczki z jednej i z drugiej strony. Następnie posypuję wszystko akrylem. Jak widzicie, każdy rządek robię z osobna, a to dlatego, że hybryda, tak jak mówiłam wcześniej, potrafi się delikatnie rozpływać. Także bierzcie to także pod uwagę. Wcale to nie będzie tak długo trwało, jeżeli będziecie robić dwie ręce naprzemiennie. Raz jedną rękę, raz drugą, także zobaczycie, że ta praca naprawdę będzie szła sprawnie i przyjemnie.
Teraz na musztardowym tle robimy białe gwiazdki. Gwiazdki również posypuję przeźroczystym akrylem. Ok, teraz tak jak widzicie przy musztardowym pasku moje kreseczki kieruję w przeciwnym kierunku co białe. Czyli jeżeli białe kierowały się ku górze, to teraz musztardowe kierują się ku dołowi. Przy ostatnim rządku musicie już bardziej uważać, dlatego że tutaj macie gwiazdki, które musicie omijać. I tak prezentuje się trzeci sweterek. Ok, przechodzimy do czwartego sweterka, jest to już przedostatni i pokrywamy tipsa dwoma warstwami jasno-beżowego koloru. Cienkim pędzelkiem i za pomocą artera, czyli takiego mocno napigmentowanego żelu, tworzymy poziome linie. I tutaj nie musicie się starać, żeby były one idealnie równiutkie, dlatego że potem będą przykryte naszym sweterkiem. Jest to potrzebne, żeby zrobić nam fajne tło, które jak zobaczycie na samym końcu wydobędzie bardzo, bardzo ciekawy efekt. Utwardzam moje linie i pokrywam topem No Wipe. Top No Wipe znowu na sześćdziesiąt sekund do lampki i zaczynamy działać ze sweterkami. Zaczynam malować grubsze, pionowe linie, mniej więcej na jedną piątą mojego tipsa.
I znowu posypuję akrylem przeźroczystym, utwardzam, odpylam i biorę się za kolejne elementy. I tak prezentuje się czwarty sweterek. Okej, czas na ostatni sweterek. Pokrywam mojego tipsa musztardową hybrydą. Tak, tą, która przypomina Timberlandy. Następnie pokrywam mojego tipsa topem No Wipe. Tutaj moje zdobienie też będę malować etapami. Jeżeli nie jesteście pewni swoich ruchów, namalujcie jeden element, posypcie, utwardźcie, bierzcie się za kolejny. Ja tutaj momentami będę malować kilka elementów na raz, posypywać i utwardzać.
Okej, mamy to. Tak prezentuje się piąty sweterek. Okej, zdobienia są już gotowe. Koniecznie zostawcie mi łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Oczywiście zachęcam Was standardowo do subskrypcji. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie kliknijcie, będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Tutaj oczywiście macie poprzednie do nadrobienia, jeśli jeszcze ich nie widzieliście, zajrzyjcie tutaj. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!